Dzieciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. O Kruszyno moja miła, w bólu ciebie porodziłam, witaj mi, witaj mi, witaj mi. My zagramy żwawą nutę na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecię, to dziecię. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie, na świecie, na świecie.
Czy z przyjściem na świat Jezusa wypełniło się proroctwo Izajasza, który twierdził, że Panna pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel?
Imię Emanuel oznacza Bóg z nami. Czy to oznacza, że dziecię będzie jak Bóg, czy będzie Bogiem?
Kiedy małe dziecię rozpocznie swoją działalność?
Nie chce mi się wierzyć, bo od tego malucha zależało zbawienie całej ludzkości. Czy zbawienie w ogóle jest możliwe?
Dziecko ma zbawić cały świat. Czy to oznacza, że nie będziemy płacić podatków?
Czy to prawda, że Jezus ma rządzić całym światem?
Mówi się o tym, że Jezus jest Bogiem, ma więc swoje królestwo w niebie, do którego niewątpliwie będzie chciał wrócić. Czy to Jezusowe przebywanie na ziemi jest tylko wycieczką? Jak długo Jezus będzie u nas gościł?
Jezus jest Synem Najwyższego. Będzie panował nad domem Jakuba, a jego panowaniu nie będzie końca.
Znajdujemy się w Betlejem. Stoi na miejscu, gdzie przed kilkoma minutami przyszedł na świat Jezus, o którym mówi się od wieków, że ma zbawić całą ludzkość. Według proroka Micheasza to tu miał narodzić się nasz Zbawiciel. Jeszcze nikt nie wie, czego możemy się spodziewać po tym nowym władcy. Będziemy Państwa informować o nowych faktach z życia Jezusa. Z Betlejem dla Telewizji Polskiej Emilia Zadrzewska.
Cicha noc, święta noc. Łan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu. Odkupienie win.
Oczu płyną.
Gdzieś tam nam trzeba iść, anioł ręką pokazał drogę.
Jakub, ty się przestraszyłeś? Co ty myślałeś, że anioł po twoją duszę przyszedł?
A tyś nie lepszy. Jak się jasno zrobiło, to żeś oniemiał jak my wszyscy.
Chłopaki, a wyście się zastanowili, czemu do nas przyszły te anioły?
Jakub jest przystojny.
Po, pożartować sobie nie można? A może oni też sobie z nas żarty zrobili? Przyszli do nas, żebyśmy grzeszyć przestali.
A jak oni zaczęli śpiewać chwała na wysokości, chwała na wysokości.
Ale one tak nie fałszowały.
A jak one zaczęły śpiewać chwała...
Jakub, skończ, ani o tym nie myśl.
Chłopaki, a wyście się zastanowili, czemu do nas przyszły te anioły?
Znajdujemy się w pobliżu stajenki, w której narodził się przed godziną Zbawiciel. Jego pełne sensacji przyjście ogłosili światu aniołowie.
Jakiemu światu objawił się nam, bo my jesteśmy biedni i prości. On objawił się takim jak my?
Czy to oznacza koniec z bezrobociem?
Przecież my mamy pracę, owce pasiemy, a co, źle nam?
Co oznacza słowo Zbawiciel?
Ja tam pani nie wiem, pan jest uczony. Ja jedno wiem, to jest Bóg. On przyszedł z nieba i ma swoich aniołów, co mu wyśpiewują chwała na wysokości, a teraz idziemy do niego, żeby mu się ukłonić, bo on jest królem całego wszechświata.
Gdy w kościele sygnaturka w cichy ton uderzy, okno się otworzy w chmurach i wejdą pacierze. Idą trzej królowie w koronach na głowie, niosą sute dary Panu na ofiarę. I wy schylcie głowy, mówiąc tymi słowy, bądźże pochwalony Jezusie kochany.
Bądźże pochwalony z Panny narodzony, na ziemię zesłany, Jezus kochany. Gwiazdo świeć na niebie, idziemy do Ciebie, wesoła nowina, Jezus dziecina. Maryja z Józefem, górale ze śpiewem, my też z kolendami i z rodzinami.
Idziemy do szopy wraz z rodziną chłopy, pacholą Meksyku, Sanchez z Meksyku. Bądźże pochwalony z Panny narodzony, na ziemię zesłany, Jezus kochany.
Kacper, Baltazar, dołączcie do mnie. Odpocznijmy przed dalszą drogą. Według moich obliczeń mamy do pokonania jakieś sześć mil.
Dobry pomysł, Melchiorze. Trzeba się posilić.
Co mamy do jedzenia? Ja mam figi, chleb jęczmienny, miód i ser.
Ja mam, ja mam wino i wodę.
Bądź błogosławiony, Panie, Boże nasz, Królu Wszechświata, Stworzycielu płodów ziemi.
Nazywam się Jan Nagórny, jestem redaktorem tygodnika Wiem. Zmierzacie panowie na pewno do Betlejem, miejsca narodzenia Jezusa.
Baltazarze, Kacprze, ruszajmy w dalszą drogę. Spójrzcie, przed nami ukazała się gwiazda. Kierujmy się do Betlejem. Powstań, świeć, bo przyszło Twe światło i chwała Pana rozbłysła nad Tobą. Bo oto ciemność okrywa ziemię i gęsty mrok spowija ludy, a ponad Tobą jaśnieje Pan i Jego chwała jawi się przed Tobą i pójdą narody do Twojego światła. A Ty podnieś Twe czoło i popatrz, ci wszyscy zebrani zdążają do Ciebie.
Czy Zbawiciel jest wśród nas? A jeśli tak, to czy ten mały chłopiec, narodzony w spartańskich warunkach, w nędznej mieścinie Betlejem, jest gotów, by zbawić cały świat?
Aniołek maleńki jak wróbelek przyfrunął do Betlejem. Zapalił na niebie wielką gwiazdę, aż noc się zrobiła jak dzień jasna. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda.
Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, do ciebie kolędujemy. Zaśpiewał głosikiem jak dzwoneczek, że w szopie na sianie leży dziecię. Kto widział te cuda nad cudami, że Bóg choć maleńki będzie z nami. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, kolenda. Kolenda na niebie, kolenda na ziemi, dla ciebie kolędujemy.
No tak. Panie, oni cię szukają, tak? No ale, ale gdzie cię szukają? Bo wydaje mi się, że, że teraz źle szukamy Jezusa. Że źle ciebie szukamy. Powinni cię szukać w ludziach, w drugim człowieku. Proszę, proszę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
O, na wieki wieków, szczęść Boże, Filipie. A co ci się stało? Y, jakiś sklep obrabowałeś z tym kartonem?
Nie, jak ksiądz w niedzielę ogłosił, że jest zbiórka żywności dla ubogich, to przez tydzień nie mieliśmy spokoju. To jest tylko jeden karton. W sali trzydzieści siedem są jeszcze cztery. Zaraz przyniosę następny.
Bardzo dobrze, dziękuję ci, Filipie. Wszystkiego dobrego na święta. Szczęść Boże.
Mamy dobrych ludzi w parafii.
O, proszę, proszę.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Marcinie, szczęść Boże.
Znalazłem portfel, ale nie wiem, do kogo należy. Jest w nim chyba z pięćset złotych. Za te pieniądze też można kupić prezenty na święta. Mógłby ksiądz ogłosić, że znalazłem portfel?
No pewnie, że tak. Na pewno zrobiłeś y, tym gestem komuś święta. pięćset złotych to bardzo dużo. Dziękuję ci za twoją uczciwość. Dziękuję. Wszystkiego dobrego, Marcinie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
O. Halo, halo, dzień dobry.
Halo, halo, czy rozmawiam z księdzem?
Tak, tak, ksiądz Andrzej Pokora.
E, chciałem przeprowadzić z księdzem wywiad.
A na jaki temat?
Zastanawia mnie, czy Jezus, narodzony przed ponad dwa tysiące laty, jest wciąż obecny w naszym życiu.
No myślę, że jak szukasz go wszędzie, to na pewno go znajdziesz.
E, e, halo, halo, nie dosłyszałem.
Y, To nie jest rozmowa na telefon. Proszę przyjść jutro po wieczornej mszy świętej. Porozmawiamy na spokojnie.
O tak, tak, na pewno przyjdę. Bóg zapłać.
Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże.
Ucichł już uliczny gwar i słoneczko poszło spać. Z nieba leci biały puch I ozdabia szyby mróz. Pierwsza gwiazdka wzeszła już, obudziła się ze snu. Przez firankę wkrada się jasny promyk tobie śle. Gdy pierwsza gwiazdka zjawi się, na widok jej uśmiechasz się, do domu śpieszysz, bo tam już czeka rodzinny wielki stół. Gdy pierwsza gwiazdka zjawi się, może marzenia spełni twe, a pod choinką znajdziesz coś, co znów radości sprawi moc.
Otwórz oczy. Zobacz więcej. Boże Narodzenie może być każdego dnia. Jezus przychodzi do nas w Słowie Bożym, przychodzi w Komunii Świętej, przychodzi w drugim człowieku. Jeśli uśmiechniesz się do Niego, powiesz miłe słowo, wyciągniesz dłoń z pomocą albo w geście przeproszenia, wtedy jest Boże Narodzenie.
To nie tylko marzenia, to co czujesz to miłość. Teraz tylko wystarczy zaśpiewać, niech poleci nam w serca kolenda. Bóg się rodzi, podaruj uśmiech światu. Bóg się rodzi, przebacz twemu bratu. Bóg się rodzi, zapomnij wszystkie złości. Bóg się rodzi, zrób miejsce dla miłości. Bóg się rodzi,
Nie zamykaj serca,
Bóg się rodzi,
by w tobie mógł zamieszkać.
Bóg się rodzi,
Byś wiedział, co to miłość,
Bóg się rodzi, porwij wszystkich nas, niech się stanie cud.
by wszystko się spełniło. Leć kolendo po górach i dolinach, leć kolendo po miastach i mieścinach, leć kolendo po domach i kościołach, leć kolendo, leć kolendo po górach i dolinach, leć kolendo po miastach i mieścinach, leć kolendo po domach i kościołach, leć kolendo.
Niech się niebo z ziemią złączy w kilka złotych nut. Porwij cały świat, tak jak umiesz ty. Ty, kolendo, możesz jeszcze ludziom spełnić sny. Leć, kolendo.